...my w twitchowych wiadomościach, był jeden dzień przerwy i oj, nazbierało się, mini dramka Suchara i Rybsona, konsają się, Ksajo zabiera głos w sprawie wyjazdu koreańskiego, dramy i inne pierdoły, nie tracimy czasu i zaczynamy, zacznijmy od mega ważnego info, Krzysztof Arkuel-Sauć, który niedawno zamieszkał z blondyną, tęskni za czasami, gdy wyrywał Tinderówy, wódz na samą myśl o starych czasach nie wytrzymał emocji... Widziałem na tinderze Tak jak ja się umawiałem z kimś To na spacer Z pieskiem A nie na jeb... U, <laughs> Ale nie! to. Te słowa zbiły. jeszcze. Chciałem wstrząsnąć kefir. Jak twierdzi na koniec, szota za mocno wstrząsnął swój ukochany kefir. Ale widzowie nie wierzą mi to manowi. Żółta karteczka. Michał Songo gorzelańczyk zagra główną rolę w nowej filmowej adaptacji bajki o szybkim jeżu Soniku. Nie! Zawod... Ku... A ja chciałem grać w film, opowiadałem wam. Jak to zrobił Bagieta? Nick Prime MMA przeszedł już stylizację do roli głównej. Gratulujemy Sonikowi tak prestiżowej roli, jednak niepocieszające jest to, iż Sława uderzyła do głowy influencerowi i teraz rizuje laseczki. Nie ma problemu, możemy pokopać kiedyś razem. A pokazałbyś mi jaskinie? E, <grym> się jaskinię? Nie mogę cię do gildii przynieść. A nie no, zbuduję, tylko jaskinie. Zbuduję jutro własną jaskinię i cię wtedy doprowadzę do mojej prywatnej jaskini. Zresztą wolałabym nie mieć uszu. Ja Lecimy dalej, bo nieuczesana mocno skrytykowała bartosza szachistę Rudeckiego i powiedziała, iż ten się zmienił, bo pokarało go życie. St. zaczął pokazywać używki, stał się bardziej chamski i wulgarni niż na początku. I ja osobiście się z tym no, troszkę zgadzam, że bartosz z bardzo elokwentnego człowieka takiego mam wrażenie wiesz, że. O, jasna dupa! <taki> Takie stare dobre czasy. To stało się troszkę bardziej ponury, no ale też życie go potraktowało w konkretny sposób, więc zakładam. Nie wiem. Ja pamiętam tą historię absolutnie inaczej. Yy, kiedy pierwsza osoba, którą poznałem w internecie, była Karolina, to poszedłem z połówką cytrynówki, którą opieram z rajonem. A teraz wreszcie mam poukładane w głowie. Z tym, że faktycznie w internecie jestem być może bardziej wulgarny, bo ten kanał nie jest w pełni family friendly, ale mam poukładane priorytety. Znam wartość, czym jest znajomość wartościowa, czym jest znajomość biznesowa, kim jest przyjaciel. Znam wartość pieniądza. Schowałem ego do kieszenia, a zarazem fakt, że użyję sobie słowo c. O, k że użyję jakichś takich słów, po prostu na kiku, spell i inne, nie robi ze mnie patusa. Wiem, że to są słowa, które politycznie nie są przychylnie brane pod uwagę i rozumiem podejście nieuciasanej, bo jej kanał jest regularnie. Family friendly określany, aczkolwiek zaskoczyło mnie to. Szczerze. Owszem, pokazuję używki na streamie w rozumieniu, że palę, bo całe życie ukrywałem palenie przed widzami, ale na tle tego, co się dzieje w internecie, myślę, że nie jest to największy problem. Zresztą inna kwestia jest taka, że wstydzę się faktu, że palę przede wszystkim przed samym sobą, i myślę, że to powinien być wystarczający argument, żeby. Ale wkurzało, że połowa przekleństw na wyprawie górskiej było z moich ust. Tak sztucznie to brzmi, jakbyś to na siłę robił. A nie macie wrażenia, że kiedy sięgacie pamięcią do wyprawy górskiej, to wszystko ja robię najbardziej? Najbardziej zamulam, najbardziej przeklinam, najbardziej się śmieję z Gerbera, najbardziej spałem, najmniej coś. Nie ma czegoś, ta... ja nie wiem dlaczego w jakimś stopniu byłem zawsze dla was czymś najbardziej w jedną albo w drugą stronę. Dziwne. Być może po prostu jestem polaryzujący, a nie jestem nijaki. Szczerze, wolę być polaryzujący i mieć hejterów i zwolenników, niż być takim nikim, no. Inna kwestia, że zwracam uwagę na to, że mój język ostatnimi czasy bywa mocniej wulgarny i pracuję nad tym, bo nie jestem zwolennikiem, żeby w zdaniu występowały tylko wulgaryzmy. Aczkolwiek jestem także zdania, że wulgaryzmy używane w dobrym tonie potrafią po prostu, nie wiem, dodać tonu wypowiedzi. I. Na tle tego, co się dzieje w internecie, trzymam nerwy na wodzy, mam statyczny, stabilny związek, kochaną kobietę, kota. Planuję założyć rodzinę i chcę być w przyszłym roku ojcem. Więc zaskoczyła mnie wypowiedź nieuczesanej, szczególnie, że jeszcze pół roku temu powiedziała, że jestem dużo bardziej dojrzały niż wcześniej. I to prawda. No, ale każdy ma swoje zdanie. Swoją drogą ja Karolinę dalej bardzo lubię. Nie wiem w ogóle z czego wyniknął ten temat. Jakieś było pytanie czy coś. Wkładam, że tu mogła być takiego, taka przemiana wewnętrzna. Z takiego pociesznego, śmiesznego, trochę w nieporadnego właśnie w tą wulgarność poszedł. Tak, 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 no. Redakcji doniesione też zostały fakty, iż w najnowszej dramie Xena i Mentora, gdzie ci dwaj pokłócili się o rzekome oszukiwanie srebrnego księcia szachów, paranoikiem okazał się Rudecki, który znowu chciał stlamsić biednego Mentora dla wzrostu liczb. W grze, w której Mentor dojechał Xena za bycie inżynierem... A Blady był tam? Tak, to Pokazywałem sztuczkę. Ze mną teraz w laboratorium. O, Rudecki twierdził, że nie było podstaw, by zarzucać mu rolę inżyniera, gdy ten sam ją klejmował. Klejmuje inżyniera, ale nie będzie tego udowadniać. Przed Engine jest? Nie. Yes, yes, jest Jest Nie. Ale tutaj ee, szklana wyciąga z kontekstu. To była wypowiedź na temat Bruce'a, że Bruce klejmuje inżyniera. Żeby nie klejmować stera, a żółta karteczka dla redakcji, manipulacja redakcji. Nie uczestnia na Nie. Redakcja i widzowie domagają się przeprosin i gierki koop z mentorem. Jakiejś ucieczki z więzienia albo innej. Czerwona dla Rudeckiego. Ekipa koreańska... Nie, nie dam sobie wmówić, że zasłużyłem na czerwoną karteczkę. Na żółtą, okej. Okay. Bo mentor jest geniuszem i mógł się domyślić, swoją nadprzyrodzoną mocą, że jestem inżynierem, ale nie mógł tego wiedzieć bezapelacyjnie. Czerwona karteczka jest niezasłużona i dowody są na moim kanale YouTube, gdzie jest cała analiza na YouTubie. I wydaje mi się, że Szklana chce podsysać sezon 9 Szachowego Mentora, a jego nie będzie. Nie będzie więcej Szachowego Mentora na kanale. To jest oficjalny statement. I dlatego, że nie będzie więcej mentora na kanale, to dzisiaj, za chwilę obejrzymy film dokumentalny o nim, godzinę zmontowany. W ramach, żeby wam udowodnić, że to nie jest yy, gołosłowne. po tym, jak Cipson poprzepraszał na Wersalce, udała się na miasto. Stream był w miarę zabawny. Typowe chlanie po barach, zagadywanie ludzi. Najwięcej szotów było z zakładu z Koreańczykami na bokserze, gdzie założyli się o 10 tysięcy wonów, która drużyna wystrzela więcej.

Co? Dobra, dobra, dobra. dobra. Pokażę Wam. No wiem, no! spokoju. Pali, od podwójnej warikadzie. Wali. Okej. Okay. Poszujcie, ile, ile było, ile. Dzień się Ale fr. oni skuczą w panu, mój. Oni oszukują, patrzcie. Tak biją. Inteligencję i strategię Koreańczyków pokonała czysta słowiańska siła bajcepsów Nerdzioli. Polacy pomimo grania i nowligę poza Syzyfem wygrali. No mieli mieli 8000 kilka. Co wygrał. Huon, yeah! yeah! Pomimo ostatecznej wygranej nerdziki, zbłaźnili się, gdy chcieli nauczyć się koreańskich sztuczek bokserowych. Oh! A mam, nie, nie, nie! Pasz to! Pasz to. <śla> <śla> nie mówiąc już o syzyfie, z którego lokalsi mieli gigabekę. Oh, You are hitting by... Nie, patrz. Nie daj tylko szot! Stream był do samego rana. Były jeszcze inne zabawne szoty. Game. Game. Game no way, a, I tekściki makukowe do kobiet z fioletowej platformy. Ja <grywa> do Kobietą, a, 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 ale, ale. no? A, ale? Ale. trzymaj się. <grywanie> Jeszcze raz. pokażę, te jędrne <grywanie> cóżki. GTA. Ale pomimo tych śmiechów na czacie Rybsona i porannych przeprosin i tłumaczeń na kanapie, zaś narzekanie znowu u ludzi z innych community, że nie było legendy i Japonia lepsza. A następnego dnia Sipson popełnia fatalny błąd, bo gra se solo w Lola, gdy reszta osób śpi i ogłasza, że chce się przestawić i napierdalać w ligę 29 godzin bez przerwy. Wtedy zaczął się ponowny hejt wyjazdu, a głos zabrała legenda Marcin Ksajo Majkut, który prosto do kamery powiedział, że Rybson sfarmazonił, nadmuchał balon i żeby widzowie nie mieli nie wiadomo jakich oczekiwań, Eee, nie wiem widzowie, wiecie co? Powiem wam, że Ripson też oszukał was. Czekaj Gypsy Gypsy za Prime, mam Bo... Nie będziesz płakał? Nie. Dobra, okej, okay. a na pewno. Nie. Mi powiedział tak. Kur! Ej, pojedziesz? W ogóle zero obowiązków nawet No ci... dobra, no to powiem do końca, bo ja potem powiem. No, że ten ja pytam. Ty, A czyli co, mogę sobie tak normalnie chodzić? Jak będę miał ochotę, to najwyżej coś z Wami porobię? No bo mówię tak, no kurde, nudzi mi się, w sensie nie nudzi mi się, ale chciałem się odgruzować, takie postanowienie noworoczne, pozwiedzać trochę świata. Mówię, kurde, Korea, ciekawe sobie pochodzę, argenty, bilety, jeszcze w miarę co to będzie do kogo szczeknąć w tej Korei. No to mówię spoko, nie? No i potem słucham streama Rybsona. No. I mówi tak. Ja ale widzowie! co jest tak napalony na content? A, no i teraz ja, teraz też muszę wtrącić, bo mi tak Syzyf mówił. Słaba ta Korea, w sensie, wiecie, ja, ja tu jechałem, leciałem z, ze względów absolutnie stuprocentowo prywatnych i prywatnie mi się tu podoba. Póki co było fajnie, nawet i na tych vlogach. Kurde, rzadki footage, kiedy widzę, że Ksajo Maycott mówi szczerze, reasumując projekt i trochę tonując wypowiedź Rybsona, no bo każdy wcześniej prowadził spekulacje, że Rybson po prostu przehajpował projekt i dlatego on jest negowany. To jakby, k***a, jak ja to powiedziałem, to pisali mi, o, czy boli wielka legenda, kurwa boli cię. Że złego słowa nie mówiłem, tylko stwierdziłem fakt, nie chce mi się wierzyć, że Majkut znika z internetu, żeby pojechać z Makukiem i Rybsonem robić jrl -e. Ale jak powie to teraz idol, to git, kurwa. I o to chodzi, o to chodzi. I ostatecznie opinia. Czy wyjazd do Korei jest przechajpowany? Czy jest super? Czy jest schłodny? Moim zdaniem jest normalny, tylko niestety został przechajpowany. Jest w porządku, jest dobrym kontentem. Tylko gdyby być może Ripson tego tak nie nadmuchał, to by go nikt w ogóle nie i każdy byłby zadowolony. A tak to, co niektórzy mają jakieś chore oczekiwania. I sam na siebie zrobił. Jakby tą otoczkę, która czasami panuje tam. Nie, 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 ja widziałem te streamy i były momenty, w których one były zdecydowanie dobre. Tylko po prostu niepotrzebnie Rybson opowiadał, że tam jest jakieś skakanie na chłopie, nie wiadomo co jeszcze, bo tam nie ma rzeczy nadprzyrodzonych. To po prostu normalny, spokojny IRL stream. I Tyle. No bo Rybson zbyt optymistycznie przehypował wydarzenie. Nie wiem, czy on kiedykolwiek robił tego kalibru duży event i być może miał w głowie. Ciekawy plan, ale sumarycznie nie widzimy, żeby to było jakieś bardzo zaplanowane. Porównujecie Japonię do Korei? A to dwa różne projekty. Japonia była realnie projektem nastawiony na irl i dymy, a Korea zakładam, że nagranie, ale Rypson stwierdził, że to jest full pod content. Minęło się to z założeniem. Jak mi się coś podobało, no tylko wiecie, nie wiedziałem, że to będzie tak, że kur... Tu trzeba będzie robić wszystko, tak? I, i z jednej kur. Ekipy nieudaczników, trafiłem do drugiej, żeby wszystko kierować solo. Ech, nie no, żartuję. Makuk też coś robi. Więc czy to na kamerze streama, czy off stream, czy też na vlogu, chłopaki wyjazd poprowadzą po swojemu. Brzmi to logicznie i sensownie. W sumie przez ostatnie dwa odcinki jest to wałkowane, że nie jest i nie będzie to druga Japonia, ale nie trzeba być Einsteinem, żeby zgadnąć, jaka jest nastała po przemowie legendy. W dodatku, patrząc na nerdzika grającego solo w ligę, szoty od razu zostały podesłane do Suchara ja i nie po widziałem prostu tego. widzowie Suchara ciskali Cipsona, a widzowie Ripsona ciskali Suchara. Dziękuję, brak formalności. za całego JERA. Co jest kur? Nie, no, normalnie jest. Elegancka ma Kęć? Co? Bo to jest kurde zachowanie. O! Było <noise> info, że niby ja co jest Nieprawdą, po minucie na Japonii przychodziły No nie, to no nie, nie było info. Dobrze, oficjalna odpowiedź do review. Muszę Musimy usłyszeć klipa, bo ma teraz streama. prima. Nie mówiłem, ja też nie restrymowałem całego streama RL. Na pierwszym streamie RL, czyli słabszym, oglądałem co prawda chyba z półtorej godziny. Ale w kluczowym momencie, jak ty już chyba przeszedłeś, to poszedłem sobie. Plus yy, mówiłem, że często patrzyłeś na moje streamy, no i kurwa, ksajo tak samo restreamował regularnie różne rzeczy u różnych twórców. Jest to normalne w naszym community wręcz. No i poza tą wymianą zdań to był jeszcze taki szocik o taki ich zgrzyt, że suchar się zmienił, co było już poruszane dawno temu. No ale to już regularnie, regularnie mówię, bo całe życie był strasznie gnębiony i teraz tak jakby... Rybson Lol jest jedyną osobą z mojego otoczenia, która mówi, że mnie od... jak coś. Wiesz, ma duży poklas, jakby, a nie mówisz tego tak odnośnie mnie, czy coś takiego, tylko ogólnie, ogólnikowo. Ja się z tym nie zgadzam. Ja nie uważam, że jest chora A on zawsze był strasznym chód i nic się nie zmieniło, co nie zmienia faktu, że robi po prostu ciekawe projekty i rzeczy. To, że ma widownię jest wypadkową jego pracy włożonej w streaming. I mało tego, otworzył się na nowe ekipy, bo XI Industries zawsze było zamkniętą bańką, która nie dopuszczała nikogo z poza otoczenia. Do siebie i realnie nie było, że tak powiem, przeróżnych charakterów. Ludzie można by rzec, że byli swoją kopią w jakimś stopniu, a w zasadzie nie swoją, tylko kopią Marcina. Grupą, bańką, oni byli grupą, a trafiali do bańki. Kiedy się ta bańka troszeczkę, że tak powiem, powiększyła i Suchar robi projekty ze wszystkimi, ludzie definiują go jako człowieka, którego chcą oglądać, ponieważ robi rzeczy ciekawe i to jest naturalne wydarzenie. Co nie zmienia faktu, że działanie w pojedynczych grupach ma swoje ogromne pozytywy i sposób, w jaki prowadzone było Salindasis, było bardzo mądrym pomysłem. Zresztą nie wiem, czemu to się rozpadło, czy, czy w ogóle się rozpadło, my nie mamy jakiejś swojej bańki. Można by rzec, że są różne wyspy i przeróżne wydarzenia, ale to whatever. A popuszczę wam tle, a sobie słuchawki pogośnie. I tak jakby teraz. W się wywróciła sytuacja, i teraz dziwnie zaczął się robić, ale na przykład jak była ta Japonia, to ktokolwiek, który streamował, to było tak, że te chłopki, widzowie jego przychodzili. O czym mówimy? Nie! Pierznie! Karioner restreamował całą Japonię! całą. I na streamach japońskich mówiłem tak. No, niby mi się nie podoba to, że karioner restreamuje, ale ja też bardzo często streamuję jakieś rzeczy, i jakbym mu zakazał streamowania, to byłbym hipokrytą. To nie jest wcale świeża dramka. Było to już gadane dobre kilka miesięcy temu. Nadróbcie sobie ten odcinek redakcji, bo to po prostu było odgrzewanie kotleta. Będzie w opisie. Redakcja już nie rozumie och. W sumie chodzi, że no sumie, te dwie widownie w się ciskają. Super mocny ten odcinek, bo myślałem, że to materiały skorumpowane i że szklana wszystko przedstawi w inny sposób. Możliwe, że tak jest, a jak na to patrzę, to jakieś mocne wymiany zdań tam jest ku... Więc rozkładamy ręce w tej sytuacji. Nie będziemy już wałkować tematu. Suchar twierdzi, że nie ma żadnej dramy między nimi i tłumaczy widzą, że wyjazd może oddać. A Rybson też mówi, że nie ma dramy z Sucharem. Wygląda to w sumie, jakby widzowie chcieli, żeby była drama. Czemu widzowie się ciskają? Bo nie było jeszcze legendy na Airelu? Dla zasady. Dawno nie było dramki Boksdela i lud chce krwi? Ciul wie. Dlatego w sprawie wypowiedział się osobnik, który Cipsona zna jak własną kieszeń. Cyprian Mikrocypek Banino i przekazał jasny komunikat. Do końca to dwie dyszki jeszcze ci wyślę. Widziałeś Cyprian jak pierdolą wszyscy Rypsona w internecie za oszustwa? Ja Ci tak. Stąd z był u mnie na cypeku i... i... i ten. No. Co to za dowody? To prawda? Tak no i co tam mówię na tym TikToku? No i sklep tylko mnie krzesnął, a nawet nie ja się pytałem czemu nie robił albo na Twitchu, ten powiedział, że nie, nie będę robił. Ale dwie galaktyki na Miguelka! Galaktykę dostałem! Ja... Dzięki! No i szachmat Cypek pokazał prawdę o rypsonie, a tak real talk. Żadnej dramy między Sucharem a Rypsonem nie ma, a nerdzik siedział i użerał się z donajtami grając w Lola, jeden z najgorszych scenariuszy, bo nerdziol miał grać w Lola jeszcze przez kilkanaście godzin, aż się nie przestawi. Na szczęście sytuację uratował Syzyf, który luźno spytał, czy chłopacy w środku nocy nie przejdą się na spacerek i wypiją bubble tea. Po 15 minutach spacerku, zwabieni muzyką, trafili do klubu dla gejów, gdzie po negocjacjach cenowych: talking, talking, and drinking. Kissing. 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 No. kiss, Kissing. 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 Kiss. Kiss. Okay. Kiss. is <laughs> Okay. Pe more paid or no. No, no, no. Okay. No, no, no. okay. No, no, no. But kissing like, you know, like mwah, or like, you know. I'm both of them. Both, both of, them. of them. Oh. Pakuk się kukuje. Nie, nie, nie. Masz yeah. pomadkę wakuk. W końcu wybrali swojego chłopaka. No to wszystkich sprowadza. 52 is it? True? Let's is in trouble, okay. Yeah. Dobre, nie mogę się przestać śmiać. Nie świecie, nie świecie się. Czyli Czy przy serio. So... Do you speak English? I don't speak English and the Chinese. Co jest? Oooo. Each of you can speak English? You speak English. Co uh... so jest? Do... Makuk nie wytrzymał presji łapania za kolanko i ulotnił się. A chłopaki wygenerowali ogrom szotów, między innymi śpiewanie. Strach o dosypanie czegoś do drinka i schizowanie się. O co chodzi? A twój wypił? Nie. Też nie wypił? Nie wypił. Jest tu coś do głowy, żeby w razie co? Jest, jest, to ma... magu. k***a nie. A on się teraz nie śpiewał. Łapanie za kolanko i śmieci... przysuwanie się hosta. Ocenianie k***ów i inne pikantne pytanka. Dobra, to patera. He told me in Poland, in Polish language, talk to me Do Dzięki... to livres. see your chest. Gw. <laughs> Ej, pyta oh. się, jak ją ja mam kutasa, serio. He, he, he has like I have curved one. 1, to the left. Like, uh, no no shape. Long, long, długość 16. 16. 16? Mm -hmm. so, so... Między pięknym koreańskim homoseksualistą a syzyfem ewidentnie iskrzyło, a chłopaki zbliżali się coraz bardziej. There's only this... people uh -huh. on the world, uh -huh. which one you pick to... I choose you. Oh, good. good. <laughs> okay, that's nice. That's good, good choice. Yes, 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 nice very good choice. choice. Did he tell you already? Ah, dear, He's gay. Okay. Ah, no, I'm not. Cool. No, I'm not. I'm not. Look. Look, I what? have... Uh, I have screenshots of uh, girls in my... Uh, oh, it's okay. See? He's big. Be... Yeah, this is... He's like be... i, like be... I like girls. Don't worry. Więcej shotów pewnie będzie na YouTubie Chipsona. A chłopaki na odchodne zapowiedzieli, że wrócą do tego baru z ich właścicielem, potężnym Gajo. Nie, ja bym tam się peszył, żeby iść. Ja pamiętam, jak zamówiliście nam kiedyś geja do domu na tego, na urodziny Brusa i nikt nie wiedział, że to jest gej. I ja miałem podobno ksywę coś tam Bartosz, a tamten był Adam 20 cm czy tam k***a 20 centymetrów i nikt nie wiedział od kogo jest ten Adam, bo każdy myślał, że to jest przyjaciel Brusa i kiedy wyszło, że on jest gejem i chce się ze mną bzykać, to było bardzo niezręczne, bo ja mu mówiłem, że kolego, posłuchaj, halo, halo, my tu mamy streama i fajnie jakbyś wyszedł. Jakoś tak starałem się, tam dwie godziny z nami siedział i nie było planu, overpo, aż wytrzeźwiał z tego wszystkiego, tak było dziwnie. No one. The best guy like, in the Korea, you know. Mm. Top model, top one. Nie, seksu nie było. We will come here like tomorrow we, and we spend more money, like more money here. We have friends. we need the most beautiful. M Mnie peszą takie miejsca. Ja bym nie chciał robić IRL-a z gejowego klubu. Raz w życiu poszedłem do gejowego klubu, bo myślałem, że to normalny klub. Wszedłem, kupiłem piwo, wypiłem bardzo szybko i wyszedłem. I nie było. We have like really known, like really famous MMA fighter in Poland. tak, i to też było głupie, bo na tamtym streamie było około 6-8 tysięcy ludzi. Nikt nie wiedział, że Adam to gej, tylko myśleliśmy, że przyjaciel Brusa. a Bruce myślał, że nasz przyjaciel. Bo on wszedł do domu bez pukania. I najgorsze w tej historii jest to, że Adama rodzina nie wiedziała, że on jest gejem. I on się do tego przyznał przed kamerą, a tam było 8 kawizów i... Bardzo dziwne wiesz, jak ma się zachować. Jest kamera, nie ty go zamawiałeś, bez pukania przesiedzę. <noise> Chciał zapukać, dobra, koniec tematu. Ale na burlesce byłem, nie? Burleska to spoko, no stripteasek taki, tak? Yy, striptiz, że tam laseczka się rozbiera, ma streamy. ma co to znaczy traping? Yy, nie pracowałem no, poszedłem tą na burleskę. sytuację ze streama. Przez Wasadam 20 CM od sławy podniósł stawki i zniszczył życie seksualne wielu osób w Poznaniu. Aha. O, dostałem minę random. Tego, ja dostałem minę y, Remigiusza, jak wtedy dowiedział się, że Adam 20 cm przyszedł na ruchadło. No, było mega dziwnie. Było mega dziwnie tamtego dnia. No i to nie, nie dało się tego zaplanować. Dobrze, spamujecie na czacie Cinkrofreluje Xena. Z przyjemnością od, y, odpalę tego streama. Zobaczę, co ciekawego powie. Idol. Eksen? no ja Exena jakoś nie oglądałem. Ale wydaje mi się, że tak jak z tego co. co widziałem, no to wydaje mi się, że Exen też raczej chudy by tam zrobił w życiu, bo jest po prostu jakby leniwy, nie? Że jest taki słomiany zapał. I większość streamerów ma taki słomiany zapał, który po prostu. No, to jest prawda. To jest giga prawda. Nic bym nie osiągnął w życiu dobrze, że mam was i mogę klejmić od was sobie prime'em. Dobra, powiem tak, rozczarowałem się tym shotem, bo myślałem, że Cinkrow będzie mnie wyzywał i powie coś konkretnego. Bo po ostatniej naszej rozmowie, czyli o Demonzie, gdzie opowiadał o tym, gdzie widzieliśmy się na żywo, że ja się boję, Majkuta. Nie pamiętam nawet już co mówił, ale mówił strasznie głupoty w grudniu w 2020 się widzieliśmy, mocno stracił w moich oczach i no, średnio mi się chce z nim kiedykolwiek rozmawiać. Natomiast faktem jest, że Cinkrov miał ogromne, dalej ma ogromne predyspozycje do bycia dobrym streamerem, ale za każdym razem, kiedy towarzyszy mu większa liczba widzów, to z jakimś niefortunnym biegiem wydarzeń zaczyna się to wszystko zawsze burzyć. I ostatecznie wydaje mi się, że powinien sprecyzować się, czy chce grać esportowo, czy to jakiś lec, czy po prostu prowadzić drużynę, nie mam pojęcia, czy streamingowo. Owszem, nie jest to człowiek, który powiedziałbym, że. Przykłada się do jakichkolwiek znajomości, wybiera znajomości, które w jego oczach są dochodowe i sumarycznie pozostaje sam na tej platformie. He's like super, no, super uh, rich. He uh, paid us for, the, for the trip. Yeah. Uh, and you yeah, know, he's just... like sugar daddy. Yeah. A uh, sugar daddy. Yeah. Uh, yeah. Sugar daddy. And, uh, okay. and, and he's, like, uh, yeah, he's kind of gay. Uh, so if you can you, get the best one, uh, if you can, Wiadomo, nie ma co już ufać Cipsonowi, że przyjdą tam z Gajo, ale na pewno zaskoczą nas jeszcze nie raz. Widzowie byli mega zadowoleni z tego randomowego spacerku. To jest właśnie to, o czym mówił Suchar Korea może zaskoczyć w każdym momencie. Dzięki za Dono i Naraesa.